Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duchu Święty, prosimy Cię, abyś nas prowadził w tych rozważaniach o mszy świętej. Daj nam zrozumienie i ogromny szacunek do tego daru, jakim jest Najświętsza Eucharystia. Prosimy Cię, abyśmy mogli zawsze spotykać żywego Jezusa na Eucharystii i tworzyć wspólnotę, wspólnotę zmierzającą do nieba. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych przed ekranami, czy to komputerów, czy to ekranami komórek. Muszę się przyznać, że o mało bym zapomniał. Dwie minuty przed ósmą popatrzyłem na moją komórkę i jakoś tak Duch Święty mnie oświecił. No, to jest czas już na konferencję. Jeszcze raz witam serdecznie. Jesteśmy w obrzędach wstępnych i powiedziałem, że zadaniem obrzędów wstępnych jest wprowadzenie do liturgii dnia i też stworzenie wspólnoty. Najpierw wspólnoty właśnie pomiędzy kapłanem i wiernymi, ale też wspólnoty, która razem z kapłanem stoi przed Bogiem. I kiedy rozpoczyna się msza święta, właściwie rozpoczyna się procesją. Ta procesja ma taki wymiar właśnie ludu pielgrzymującego do Ojca, ludu zmierzającego właśnie do nieba i ta liturgia ma nas do tego prowadzić i przygotowywać. Powiedzieliśmy ostatnio, że kapłan wita lud, ale wita też Chrystusa, który jest symbolizowany właśnie poprzez ołtarz. Najpierw kapłan oddaje właśnie cześć ołtarzowi i to czyni przez potrójne znaki. Pierwszym znakiem jest ukłonięcie się przed ołtarzem, kiedy przychodzi z asystą do ołtarza, wtedy przy, kłania się. Jeśli na tej samej osi znajduje się tabernakulum, to wtedy kapłan z asystą klękają. I to jest pierwsza cześć, cześć, którą kapłan i asysta składają ołtarzowi, a później kapłan idzie i całuje ołtarz. Ten pocałunek też oznacza i myślę, że symbolizuje wiele, bo symbolizuje taki gest miłości w stosunku do Chrystusa, który oddaje swoje życie, i symbolizuje też miłość do ołtarza, który za niedługo będzie krzyżem, bo na tym ołtarzu Chrystus będzie oddawał swoje życie. I na tym ołtarzu nastąpi przedziwna przemiana wina w krew Chrystusa i hostii w, w chleb, w Najświętszą Eucharystię, czy chleb w Najświętszą Eucharystię. Czyli drugim takim znakiem czci w stosunku do ołtarza jest pocałunek. I kiedyś, nie wiem, czy już o tym mówiłem, jedna z sióstr Boromeuszek, patrząc jak kapłani całują ołtarz, to powiedziała mi, że gdyby ten kapłan pocałował ją w, w, choćby w policzek w ten sam sposób, jaki całuje ołtarz, to chyba by dała mu po pysku. Myślę, że no wtedy tak naprawdę to zacząłem ja się zastanawiać, czy rzeczywiście przywiązuję wagę do, do, do tego pocałunku. I rzeczywiście stwierdziłem, że no jest to, jest to sprawa ważna, w jaki sposób my właśnie oddajemy cześć Jezusowi jako kapłani. Czy ten pocałunek jest pełen miłości, czy tylko tak po prostu jako jedna z czynności, która powinna być wykonywana przez kapłana. I powiem, że od tej chwili jakoś staram się właśnie ten pocałunek od, i cześć ołtarzowi oddawać z wielkim szacunkiem. Trzecim takim sposobem oddania czci ołtarzowi to jest okadzenie tego ołtarza. I to dokonuje się na początku mszy świętej i to okadzenie ołtarza ma miejsce szczególnie przy uroczystych mszach świętych. Więc popatrzmy, że od samego początku ten ołtarz jest otoczony wielką czcią.
Kapłan po przyjściu, już po całowaniu ołtarza, prezbiter przychodzi do miejsca przewodniczenia, do miejsca przewodniczenia i zajmuje miejsce, które, miejsce prezydencjalne, prezydialne, przepraszam. I to powinno być miejsce, które jest dobrze widoczne dla ludzi i z którego on też powinien widzieć dobrze ludzi. Ma ono być tak usytuowane, by kapłan dobrze widział uczestniczących. I sam ma być przez ludzi dobrze słyszany i widziany, żeby mógł z ludźmi być w kontakcie, stałym kontakcie. Idzie o to, by dla każdego było oczywiste, że to on przewodniczy temu zgromadzeniu. I takie skojarzenie właśnie z Ewangelią. Pamiętamy, kiedy Jezus przebywał w synagodze w Nazarecie, ewangelista Łukasz mówi: zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich w synagodze były w nim utkwione. Podobną wymowę ma początek kazania na górze. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich. Też po to, żeby być dobrze widzianym, dobrze słyszanym. Zająwszy miejsce przewodniczenia, kapłan otwiera zgromadzenie. Każde zgromadzenie ludzi ma mniej czy bardziej uroczysty charakter, moment jakiś otwarcia. I w zgromadzeniach wymagających takiego wewnętrznego zaangażowania i aktywności uczestniczących jest pożądane otwarcie o charakterze bardzo takim bardziej osobistym. Nieodzowne jest wtedy powitanie zebranych i uświadomienie im współodpowiedzialności za przebieg i wyniki spotkania. I można powiedzieć, że powitanie, pozdrowienie zebranych i otwarcie zgromadzenia przez przewodniczącego należą jakby z samej natury rzeczy do istotnych elementów każdego zgromadzenia ludzi. W jaki sposób kapłan wita zgromadzenie, jakie są pierwsze słowa, które wypowiada? Jest to znak krzyża. Właściwie te pozdrowienie, czyli zwrócenie się do wiernych, poprzedza wspólnie uczyniony znak krzyża.
Dlaczego znak krzyża? Też kilka ma takich znaczeń ten znak krzyża, który czynimy na początku mszy świętej. Po pierwsze, krzyż Chrystusa jest integralnie związany z Eucharystią, bo Eucharystia jest uobecnieniem tej krzyżowej, krzyżowej ofiary Chrystusa. Dlatego czynimy znak krzyża, dlatego na ołtarzu ofiarnym lub obok niego też, też zawsze stoi krzyż, który przypomina, że ta ofiara ma swoje źródło w zwycięskim krzyżu Chrystusa. I powiem tak, że zawsze jest ten krzyż albo na ołtarzu, albo przy ołtarzu, a jakiś czas temu, nie pamiętam, kilka lat temu, jeszcze byłem w Zambii, papież Benedykt szesnasty zażądał, stwierdził, żeby na stole eucharystycznym, na którym sprawowana jest liturgia Eucharystii, był też krzyż, który by przypominał kapłanowi, celebransowi, czym jest msza święta. Przypomina mi się konferencja, którą mówiłem o właśnie tym rycie rzymskim, że ksiądz był właśnie zwrócony w kierunku ołtarza, tam na centralnym miejscu był krzyż. W naszych kościołach właściwie krzyż jest zwrócony z pasyjką Pana Jezusa w stronę ludu. Ale właśnie papież Benedykt szesnasty po to, żeby ten, który sprawuje mszę świętą, prezbiter, pamiętał, czym jest przede wszystkim msza święta, nakazał, żeby na ołtarzach właśnie był obecny krzyż. I od pewnego czasu również na naszym ołtarzu mamy pięknie wyczyszczony krzyż, który spoczywa na ołtarzu i przypomina mnie i każdemu kapłanowi, czym jest msza święta, że jest ofiarą Jezusa Chrystusa. Ja może ten krzyż pokażę, dlatego że on z ławek czy ze strony ludzi siedzących w kościele, on nie jest widoczny.
O, mamy taki krzyż i szczerze mówiąc, sprawując Eucharystię nieraz mój wzrok i moje myśli właśnie biegną do Jezusa na krzyżu, właśnie też spoglądając na ten krzyż, który jest rozłożony na ołtarzu. Zatem krzyż, znak krzyża, który czynimy, przypomina nam, że ofiara ma swoje źródło w zwycięskim krzyżu Chrystusa. Kiedy czynimy znak krzyża, to właściwie kapłan modli się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i wierni odpowiadają Amen. Amen to hebrajskie słowo oznaczające uroczyste potwierdzenie. Tak jest. Rzeczywiście, na pewno. Niech się tak stanie. My te ameny wiele razy odpowiadamy, nawet przyjmując Komunię Świętą, na słowa kapłana, ciało Chrystusa właśnie odpowiadamy Amen. To jest właśnie wyraz naszej wiary. Wierzę, że tak jest. Rzeczywiście, na pewno. W Starym Testamencie słowo Amen występuje zawsze w kontekście takim kultyczno-sakralnym i jest odpowiedzią na wolę Boga, na Jego słowo, na Jego groźbę lub obietnicę. W Nowym Testamencie Amen pojawia się niekiedy na początku wypowiedzi Jezusa jako wstępna formuła ich potwierdzenia lub przekonania o ich prawdziwości. I my w tym polskim tłumaczeniu zazwyczaj mamy zaprawdę powiadam wam. I to oznacza właśnie, że Jezus właśnie wypowiada te słowa amen, amen, nie? Które można by tłumaczyć amen, amen. Czy inaczej, czy przetłumaczone mogą być właśnie w ten sposób. Tak jest, rzeczywiście, na pewno, zaprawdę powiadam wam. To jest prawda. Do liturgii Kościoła słowo amen weszło już w pierwszym wieku, czego dowodzą doksologie przytaczane przez świętego Pawła. I czyniąc na sobie znak krzyża, wymieniamy oczywiście trzy osoby boskie, ponieważ msza święta jest wejściem trójosobowego Boga w nasze życie.
Każda msza święta jest wejściem właśnie w Boże życie. My wchodzimy w Boże życie, a Bóg wchodzi w nasze życie. Z ołtarza płynie potrójny strumień Bożego życia. Miłość Ojca objawiona w Chrystusie i kontynuowana dziś w świecie mocą Ducha Świętego. Formuła trynitarna, yy, będąca wezwaniem trzech osób boskich, nawiązuje też do naszego chrztu. Nasza msza zaczyna się niejako w chrzcie. Staliśmy się chrześcijanami, gdy w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego polano nam głowy nasi na kształt krzyża wodą. I wtedy po raz pierwszy ta formuła trynitarna była wypowiedziana. Ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Zatem chrześcijanin, celebrując Eucharystię, wspomina początek swojego istnienia w Chrystusie, czyli cofa się do fundamentów właśnie swojego kapłaństwa powszechnego, w którym uczestniczy przez chrzest. Chrzest jest bramą do ołtarza. Trzeba było przejść przez wody Morza Czerwonego, by karmić się manną. Trzeba było przekroczyć rzekę Jordan, by wejść do ziemi obiecanej. Chrzest uprawnia i uzdalnia nas do celebrowania paschalnego misterium Chrystusa, a z drugiej strony w tej celebracji realizuje się jego kontynuacja. Msza święta jest kontynuacją Chrztu Świętego. Chrześcijanin rodzi się z wody i Ducha Świętego, a teraz we mszy świętej jest on karmiony chlebem ciała Pańskiego i jego krwią. I powiem szczerze, dzisiaj, kiedy myślałem nad tymi treściami, to przyszła mi do głowy taka myśl, że to właściwie jest tak jak w naszym życiu ziemskim, kiedy przychodzimy na świat. Woda najpierw, bo jesteśmy zanurzeni w wodach płodowych matki, a kiedy jesteśmy rodzeni do życia, no to później jesteśmy karmieni, prawda, tym pokarmem już zewnętrznym. No najpierw tym mlekiem matki, a później innym stałym pokarmem. Zauważmy, że te, te, no, nawet nowe życie w, w Chrzcie Świętym i później Te życie, które jest podtrzymywane przez Eucharystię, może być w pewnej takiej analogii właśnie do życia naturalnego. Kiedy rodzi się człowiek, nie? Ciągle mówię, jesteśmy w wodach płodowych, a później jesteśmy, rodzimy się do życia i jesteśmy karmieni tym pokarmem już zewnętrznym. Dziecko te, dzięki temu dziecko Boże wzrasta, dorośleje, wzrasta w Chrystusa, zdąża w kierunku swojej pełni. Zastanówmy się, co to znaczy w imię Ojca. W mentalności człowieka starożytnego imię oznaczało istotę tego, kto je nosi. Czyli chrzest w imię Boga zanurza nas w istotę Boga, w Jego boskie życie. W starożytności, kiedy wypowiadano imię, to znaczy ten człowiek, który wypowiadał imię, wchodził w relację z tą drugą osobą. To nie było tylko właśnie imię dla samego imienia. My poprzez wypowiadanie imienia Ojca, Syna i Ducha Świętego właśnie wchodzimy w czasie mszy świętej w taką piękną relację miłości. I może na dzisiaj niech to, kochani, wystarczy. W przyszłą środę zajmiemy się pozdrowieniami, które są um, przez kapłana przekazywane wiernym po znaku krzyża, skąd one się wzięły i jaką mają wymowę, a później zrobimy sobie przerwę na wakacje i poprzez, przez czas wakacji będą wrzucone na nasz kanał parafii te konferencje poprzednie i będziemy kontynuować już konferencję dalej, opowiadając o dalszych częściach mszy świętej już po wakacjach. Także ostatnie nasze spotkanie będzie miało miejsce przed wakacjami oczywiście, będzie miało miejsce w przyszłą środę, do czego zapraszam i mam nadzieję, że nie zapomnę. Dzisiaj troszkę chaotycznie, bo tak jak mówię, przy, przybiegłem szybko, zapominając, że dzisiaj właśnie trwamy i wysłuchujemy konferencji, a ja mam tę konferencję wygłosić. Bardzo dziękuję za cierpliwość, przepraszam za pewny chaos i polecam Was wszystkich opiece Bożej.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Noc spokojną i śmierć szczęśliwą niech nam da Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Życzę spokojnej, dobrej nocy.